Elo widzowie, jak widzicie, gramy na Admin Abuse taki jakby... Oh, Jezu, od razu wszystko już. Oczywiście gramy coś takiego. No, klasycznie, no 99 w lesie, nie? Na Admin Abuse proszę. Po prostu, nie? Ja robię tak, tak, tak. Nie, to chcę. Iś, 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 iś. Okej. Iś, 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 iś. Okej. Teraz muszę wziąć te rzeczy. Dawaj, dawaj. No czemu ja tą czapkę założyłem głupią? Ja PDP. Wszystko, wszystko chyba. Teraz tylko zrobić jedną rzecz. Dawaj sami mi nie. Nie wiem. Dobra, i teraz możemy już ozdobać trochę. Mi się wydaje. Dziękuję, Panie Boże. Stróży mój. To jest to, dobra. Iś. No i iś. I dzięki za to. Dzięki. Już mi się lepiej gra, powiem ci wam. O. Dziękuję. To się nam bardzo dobrze przyda. To się nam przyda. O, dziękuję. O Jezu, to oślepia. To oślepia. To oślepia. Czemu ja to zjadłem jedno? Ja piti. Mama, mama, mama mia. Mama, mama mia. Mano. Sono. A pyta, pyta. A co pyta?
Dziękuję! Bardzo dziękuję za to, serio. Ja bardzo chciałam, żeby mieć ropę. Bo chcę ropę, wiadomo. No idealnie się składa, tam jest pełno węglów, ale na razie tam nie idę, bo potem mi jak ja do kiedyś rozwaliłam. Nie ma wilków alfa, ty. O, jest tutaj jeden. O kurde, nie chciałem tyle. Nie chciałem tyle wilków alfa. Wystarczy mi to, wiecie? Wystarczy, luz. Weź na luz. To było, wyleciało mi. Oho. To mi tak zadaje szybko. To Sigma. Pa. I tu tak szybko to rozwala wszystkich. What the? Pa. Ej, pa. Ej, ej. Ej, zakazane to robiło. Coś jeszcze? Musi być ten gościu. Dobra, wszyscy. Jeleń. Jeleń, nice. Tutaj nie będzie już. A przenocujemy tutaj ten. Przenocujemy tutaj noc. Nie wiem, czemu otwieram, ale tak po prostu. Czy ja se... A, bo to jest admin. To ja se rewolwer, no mogę na chwilę wziąć, to nie wyrzucę. Nie, po co mi? Nie chcę. Nie muszę nawet chyba brać jedzenia, ale na wszelki wypadek wezmę. O, dziękuję.
Jest to najlepszy worek. Co 999. Please. Ja to chcę. <laughs> Co to jest? Co to jest? Ej, nie wiem, co to jest, ale za chwilę przetestujemy to na kogoś. Ale szczerze powiedziawszy, nie wiem, co to jest. Czekaj, tylko zrobię coś takiego. I patrzę. Czy to w ogóle coś zadaje? Czy co? A, to jest to, dobra. Ej, to od razu! O my god, patrzcie to! Patrzcie to! To jest najlepsze. To jest najlepsza rzecz, patrzcie to. Okej. Czekaj, ja tylko zrobię jedną rzecz. Dobra, nie otwieram na razie. Okej. Dobra, niech wam będzie. No aha, nie chciałam go rozwalić teraz. Chciałam go zrobić inaczej trochę. O Jezu, nie ma niedźwiedzi w ogóle. Ej, niedźwiedzi w ogóle nie ma, ty. Tam w ogóle niedźwiedzi nie ma, nie rozumiem tego. Bo co? I tutaj żadnego nie ma niedźwiedzia. Żadnego. Jest tylko jedno. Jeden niedźwiedź.
Jest. Ej, to co było? Czekaj. Nie chcę, żeby on sobie poszedł. Kurde. No aha. Ale fajnie. Ej, czy można nieskończoność robić tego? Bo jak tak, no to to robię. Serio, pa. Już. To tylko użyję sobie. Dziękuję. A jak tak, to to robię. Będę mieć najlepszą armię. O kurde, ile mamy zwierząt już. No nieźle. Chcę pokazać jedną rzecz, zobaczyć. O, tego szukałem, no. Właśnie tego szukałem. Uuu, ulala. Ulala, la, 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 la. Ej, mi już przez to laguje. Pomału. Chytki zawołałem. A ja zobaczysz, jak on będzie miał katować, pa.
Co to było, ty? Dobra, chyba jestem niezniszczalny teraz. Ogólnie. Tylko chodźcie. Chodźcie tutaj. Dawajcie, no. Dawajcie, atakujcie. O kurde. Kurde. Zginąłem, świetnie. Pozdrawiam. Dobra, papa, widzowie, mogę się odrodzić w każdym momencie. Ja będę jeszcze grać, a wy papa, bo ja już po prostu nie mam siły jakoś. Papa.